Jesteśmy na <clears throat> Kombatantów 1G. Mamy Zręba, słuchajcie. Przyjechała. Przyjechała. Wyruchałbym rygielek. Wyruchałbym go. Z pierdolnięciem. Jeszcze nie, ja ci powiem kiedy.
Ja chcę klikać.
Ja klikam. Ale tylko raz.
O kurde.
<gasps> Dobra, już nie robimy. Już nie rób.
No.
Ja pierdolę.
Ale winda bezpieczna.
No bo stop działa.
Poprawnie.
Trzeba też testować. A teraz się trochę teraz?
Nie.
Dobra, na koniec klikam jeszcze. Nie teraz, kurwa.
Czekaj. Weź zamknij.
Będę się bawił stopem. Teraz! Co jest?
Myślałem, że E02 wypieprz.
Działa.
Dzięki za oglądanie.
Dziękujemy za oglądanie.